Cześć, Fokker E5, koniec. Tak wygląda tu na półeczce, ale zaraz go tutaj damy. No i tak się prezentuje. Troszeczkę się tutaj chybota na tych zastrzałach podwoziowych, ale to nie jest zabawka, tylko model. Także będzie sobie stał spokojnie tam z Fokkerem DR1. No. Także tak od spodu. Tutaj trochę klej widać, ale niestety no, trzeba to było jakoś wzmocnić. Znaczy się nie dało. Szybka, troszkę nierówno przyklejona, no ale to nic. Osłona silnika, silnik, płaty, no tutaj to widać niestety, tu i tu. Dlatego ja nie lubię takich skrzydeł płatów sztukowanych. Nienawidzę tego. Mogłem dać paseczki tu, ale one by odbijały na wrędze, także nie wiem, mogłoby to być jeszcze gorzej. No, tak to wygląda tu. Tutaj dalsza masakra z krążownikiem Penelope. No, tutaj jest tyle tych. O, tutaj jest malowane na czarno. To jest dopiero pierwsza warstwa. Jeszcze będą dwie warstwy. Tutaj już też pomalowałem od wewnątrz. Jeszcze jedna warstwa i dość.
I tutaj będzie przyklejona ta część z tym reflektorkiem. Kominy też są u góry pomalowane raz na czarno, jeszcze dwie warstwy. No i szykuje się do startu brytyjski pancernik King George V. Jest tutaj, jest w nim, tu pisze, model ma ponad 1500 części. Także masakra niezła. No ale zobaczymy. Mam go w planie zacząć po Penelopie, chyba że jeszcze coś się zmieni. No, arkuszów jest sporo tutaj. Sporo, sporo. Też karton już stary. To jest rok 86. No, ale zobaczymy. Będzie malowany także. Może nie będzie tak źle. No, jeszcze raz Fokker 5. No i to na razie tyle. Pozdrawiam.